Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Wieści z Fyrtla. Na początek, jak zawsze, osiedle Antoninek, Zieliniec, Kobylepole. Sprawa uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, rejon ulicy Żelaznej i Szpitala Miejskiego imienia Strusia. Jak informuje Miejska Pracownia Urbanistyczna, wiceprezydent Bartosz Guz odrzucił uchwałę Rady Osiedla o wszczęcie procedury wywołania miejscowego planu zagospodarowania. Czy decyzja ta spowoduje odebranie mieszkańcom uprawianych ogródków? Przekonamy się o tym już niebawem. Otwarto wreszcie plac zabaw przy ulicy Żelaznej. Powstał dodatkowy płot odgradzający część ulicy i śmietnika od ogrodzenia wspomnianego placu. Szkoda tylko, że ta inwestycja płotowa wstrzymywała prawie przez osiem miesięcy możliwość korzystania z obiektu przez dzieci z okolicznych budynków mieszkalnych. Akcja sprzątania świata. Kolejny już raz zapraszamy Państwa do wzięcia udziału w tej godnej naśladowania akcji. Informujemy, iż Wydział Gospodarki Komunalnej dostarczy worki oraz rękawice jednorazowe, a osoby koordynujące na terenie osiedli wyznaczą punkty zbiórek. Dla osiedla A Z K są to rejon ulicy Browarnej, zejście nad staw Browarny od strony Tamy, Antoninek przy pomniku Kaprala Wojtka, Zieliniec, odnawiany cmentarz. Start akcji osiemnastego września, godzina dziewiąta. Zapraszamy Państwa do wzięcia udziału. Przechodzimy na osiedle warszawskie, Pomet Maltańskie. Plac zabaw przy ulicy Kutnowskiej. Zarząd Zieleni Miejskiej informuje, iż w ramach zadania Plac Zabaw przy ulicy Kutnowskiej projekt został zgłoszony do Wydziału Urbanistyki i Architektury Urzędu Miasta. Obejmuje on budowę wraz z modernizacją istniejącego układu komunikacyjnego, małą architekturą i zielenią. Po otrzymaniu stosownych zezwoleń tutejszy zarząd przystąpi do tej inwestycji. Czy wykonawca zdąży do końca przyszłego roku? Należy zapytać ironicznie, mając w pamięci trzyipółletnią realizację identycznej inwestycji przy ulicy Żelaznej.
Szkoła podstawowa numer czterdzieści sześć z Inowrocławskiej posiada swój ogródek meteorologiczny. Szkoła przekazuje dane meteo ze szkolnego ogródka do sieci internet. Zanim pomiary trafiły do po raz pierwszy do sieci, to przeszły pięciodniowy proces weryfikacji pod kątem poprawności pomiarów, stabilności łącza i porównywalności z innymi pobliskimi stacjami. Test ta stacja przeszła wzorowo. Otrzymała za to status Golden Medal. Od tego momentu przy nazwie stacji widnieje dumna ikona złotego medalu. Przechodzimy na osiedle Szczepankowo, Spławie Krzesinki. Komisariat Policji Poznań Nowe Miasto zwraca się z prośbą o opublikowanie i rozpowszechnienie tej informacji. Szanowni mieszkańcy, w przypadku ujawnienia osób podejrzanych dokonujących filmowania nieruchomości znajdujących się w obrębie rejonów miejskich Krzesiny Szczepankowo, prosi się o kontakt pod numer alarmowy sto dwanaście z dzielnicowym lub dyżurnym komisariatu Policji Poznań Nowe Miasto. Ponadto można też zgłaszać problemy poprzez Krajową Mapę Bezpieczeństwa. Podajemy numery telefonów. Dzielnicowy Krzesiny siedem osiem sześć dziewięć trzy sześć zero dwadzieścia trzy, dzielnicowy Szczepankowo pięćset dziewiętnaście zero sześćdziesiąt cztery sześćset osiemnaście i dyżurny komisariatu Nowe Miasto czterdzieści siedem siedemdziesiąt siedem sto dwadzieścia trzy jedenaście. Rodzinny festyn osiedlowy w dniu jedenastego września odbędzie się przed szkołą przy ulicy Szczepankowo festyn osiedlowy. Brak obecnie szczegółów samej imprezy, lecz na Facebooku osiedla Szczepankowo Spławie Krzesinki zamieszczono apel o liczne przybycie. Pragniemy z tą wiadomością dotrzeć do wszystkich zainteresowanych, dlatego prosimy Was o pomoc. Podajcie dalej, powiedzcie sąsiadom, zabierzcie dzieci, wnuki, dziadka i babcię również. A co w programie festynu? Już niedługo przedstawimy szczegóły, ale zapewniamy, że będzie wesoło. Piszcie, dzwońcie, wysyłajcie gołębie pocztowe z propozycjami. Chcecie sprzedawać ciastka? Nie ma sprawy. Chcecie uszyć, yy, użyć szydełkowania? Zapraszamy. Wszyscy będą mile widziani. Zachęca autor wpisu i Cybina T V również dołącza się do tego apelu. Czas na sport.
Prowadzącemu ten kącik, to jest Szymonowi Lipińskiemu, życzymy szybkiego powrotu do zdrowia i oczekujemy na kolejną garść nowinek żużlowych. A tymczasem rozpoczynamy informację. Przedwczesne wakacje Skorpionów. Z pewnością nie takie były przedsezonowe założenia włodarzy poznańskiego żużla, a jednak stało się. Dla zespołu P S Z Poznań koniec sierpnia równoznaczny jest końcem ligowych zmagań w tym sezonie. Po porażce w wyjazdowym spotkaniu z zespołem Landshut pięćdziesiąt osiem trzydzieści dwa już tylko najwięksi optymiści wierzyli w pozytywny finał walki o play-off. Poznaniacy zapowiadali jednak ambitną walkę do końca. Niestety już rewanżowe spotkanie z Diabłami, mimo walecznej postawy, wypunktowało słabe strony Skorpionów. Porażka na własnym torze sprawiła, że jedyne, o czym można było myśleć, to godne pożegnanie z własnymi kibicami i pokazanie walecznej postawy w Rzeszowie. Rzeczywiście, kibice, którzy w niedzielne popołudnie piętnastego sierpnia wybrali żużel, nie żałowali. Żółto-czarni pewnie pokonały Wilki, wlewając w serca fanów promyk nadziei, iż styl wspomnianej wygranej będzie stanowić uwerturę do lepszej postawy w kolejnym sezonie. Ostatnim meczem tego sezonu było wyjazdowe spotkanie w Rzeszowie. Niestety początek zmagań przywołał demony tego sezonu. Goście tradycyjnie już przespali początek spotkania i prawdziwie waleczną postawę zaprezentowali dopiero w drugiej części spotkania, dzięki czemu przyczynili się do pozbawienia szans na udział w finałowej części rozgrywek także gospodarzy. Spotkanie zakończyło się wynikiem pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć. Patrząc na całokształt tegorocznego sezonu w wykonaniu Pozna- poznaniaków, z pewnością nie można było odmówić im waleczności, determinacji i ambicji, zarówno na torze, jak i poza nim. Nie zmienia to jednak faktu, że dla poznańskiego żużla wakacje w tym roku przyszły trochę za wcześnie. Festyny oraz imprezy osiedlowe. Tradycyjnie już na początku września Polana Mycielskich w Kobylepolu stanie się miejscem integracji mieszkańców. W sobotę czwartego września o godzinie siedemnastej odbędzie się ostatni koncert tegorocznego cyklu Lata ze Estradą. Pełne info na stronie Rady Osiedla. Natomiast w niedzielę piątego września od dziesiątej rozpocznie się festyn osiedlowy Kulturalnie po sąsiedzku. Organizatorzy to jest Fundacja FlowArt, Stowarzyszenie Miłośników Doliny Cybiny wraz z przystankiem Folwarczna oraz Cybiną T V Zapewniają szereg atrakcji. Impreza rozpocznie się rajdem rowerowym, a zakończy koncertem zespołu R H Blues. Odbędą się też warsztaty kaligrafii, spektakl teatralny oraz bieg śladami Bobra. Imprezę przeplatać będą licytacje na cele charytatywne. W kąciku kulinarnym pokrzepimy się kiełbasą z rożna oraz talerzem ciepłej grochówki. Liczni partnerzy imprezy, wśród nich Kozłowski Wędliny, Salon Wakacji, Restauracja Browarna, Przystań, Szkoła Tańca Fred Astaire Dance, Studio czy Muzeum Wojsk Pancernych ze swymi pamiątkami militarnymi i wiele, wiele innych urozmaicą nam czas. Na zakończenie pośpiewamy przy ognisku. Zaś nad porządkiem czuwać będą niezastąpieni uczniowie z klasy policyjnej drugiego L O w Swarzędzu. Serdecznie wszystkich zapraszamy. Zapowiedzi znajdują się na stronie Stowarzyszenia Miłośników Doliny Cybina oraz Fundacji Flowart. Zapraszamy również do Świerczewa. W dniu czwartego września przyjaciele Świerczewa organizują już kolejną imprezę integracyjną. Początek o godzinie piętnastej, zakończenie dwudziesta pierwsza trzydzieści. Miejsce boisko przy kościele. Pełne info na Facebooku Stowarzyszenia Przyjaciół Świerczewa. Nasza telewizja jako patron medialny również tam zawita. Liczymy także na obecność naszych widzów. Akcja pomocy dla Ani Karolewicz wciąż trwa. Zapraszamy na kolejny festyn, tym razem do Suchego Lasu. Impreza Ania i Przyjaciele odbędzie się w dniu osiemnastego września od godziny dwunastej do osiemnastej, ulica Bogusławskiego na planie przy ulicy Pomptraków. W jej trakcie będzie także możliwość zaszczepienia się przeciw COVID dziewiętnaście. No to już dziś wszystko. Tradycyjnie łapka w górę, subskrybujcie i do widzenia Państwu.